Mamy pięć kilo bagażu podręcznego w limicie. Patrzcie, jak Paulina idealnie wymierzyła. Po prostu kalkulatoret. Cześć, troszkę mnie na tym kanale nie było, ale zapewne część z was wie, że byłem w Japonii z dziewczyną przez okrągły miesiąc. No i dla was oznacza to przede wszystkim trochę kontentu, bo sporo tam nagrywałem. A ten film, który teraz oglądacie, jest takim wstępem do tego wszystkiego. Jakiś taki początek podróży, lot samolotem, może jakiś początek Tokio jeszcze tutaj na końcu wrzucę, żeby po prostu jakoś to zacząć, bo zawsze mam wrażenie, że najtrudniej jest zacząć. Jak tutaj macie na załączonym obrazku, polecieliśmy sobie chińskimi liniami o nazwie Air China, no bo po prostu były najtańsze. No i mieliśmy lot z Warszawy z przesiadką w Pekinie. No i potem już lądowanie w Japonii na lotnisku Narita. O, a tutaj mi się nagrała jeszcze jakaś opowieść z początków podróży, także posłuchaj ta. No ogólnie mieliśmy y, bardzo fartowną sytuację na lotnisku, bo w momencie jak oddaliśmy już bagaże, nagle ewakuacja strefy, wszyscy muszą wyjść. Osoby, które były za nami, już nie zdążyły oddać bagażu. Oczywiście mogliśmy przejść do tej kontroli bagażowej, ale przez chwilę mieliśmy mega stresa, także w ostatniej chwili nam się udało te bagaże oddać. Także przygody jeszcze przed w ogóle dotarciem do Japonii. Ej, dobra, bo się posiłki pojawiły na ekranie, to od razu powiem, że dużo słyszałem narzekania na jedzenie w klasie ekonomicznej, ale moim zdaniem ludzie trochę przesadzają, mi smakowało, dobre było. Mniej więcej pierwszy tydzień spędziliśmy na zwiedzaniu Tokio i nocleg mieliśmy w mieście Utsunomiya. Czemu akurat tam? Ano dlatego, że mamy tam rodzinę, a właściwie moja dziewczyna ma, więc po prostu codziennie stamtąd dojeżdżaliśmy Shinkansenem około czterdzieści minut do Tokio, co w sumie było całkiem wygodne, zwłaszcza że mieliśmy J R Pass. Jak ktoś nie wie, to jest taki specjalny bilet wyłącznie dla turystów, który kupuje się na siedem, czternaście albo dwadzieścia jeden dni i można dzięki niemu jeździć po całej Japonii, korzystając z różnych połączeń tej właśnie firmy. No i na pierwszy dzień w Tokio mieliśmy zaplanowany między innymi park Ueno razem z Muzeum Narodowym, świątynię Sensoji oraz Tokyo Skytree jako taki finalny punkt dnia, więc myślę, że ten dzień na spokojnie mogę wam jeszcze w tym filmie pokazać. No, to jesteśmy w parku Ueno, to jest jeden z najstarszych parków w Japonii. On ogólnie słynie z tego, że tutaj bardzo pięknie kwitną wiśnie, bo jest ich ponad dwa tysiące. Przeczytałem to w internecie. No niestety nie mamy teraz wiosny, w dodatku jesteśmy tu w czasie tajfunu, no ale jesteśmy tu głównie po to, żeby iść do Muzeum Narodowego.
Po muzeum trafiliśmy na jakiś festiwal w parku Ueno, gdzie w zasadzie pierwszy raz w życiu próbowałem takoyaki. To są te kulki z ośmiornicą, które możecie kojarzyć z anime, albo nawet jedliście je gdzieś w Polsce. No ja w każdym razie jadłem pierwszy raz tutaj i no dobre było, ale to trzeba lubić ośmiornicę, bo pewnie nie każdemu podejdzie, że jest taka gumiasta. No mi akurat podchodzi, także razem z tym ciastem i z tymi dodatkami, no to fajna przekąska. No i tak jak mówiłem, przylecieliśmy akurat na tajfun, więc dla nas początek Japonii to deszcz, deszcz i jeszcze raz deszcz. No ale dalej po wyjściu z parku Ueno skierowaliśmy się w stronę Asakusy, a konkretnie w stronę Sensoji, czyli najstarszej świątyni buddyjskiej w Tokio, jak i również najbardziej obleganej turystycznie. Jeśli zamierzacie się tam kiedyś wybrać, to świątynia rzeczywiście robi wrażenie, jest bardzo ładna, ale przygotujcie się mentalnie na ogromne tłumy, bo podobno to miejsce odwiedza co roku ponad trzydzieści milionów turystów. Wchodzimy przez dość okazałą Kaminarimon, czyli bramę grzmotów, potem mijamy pokaźną ilość sklepów na uliczce Nakamise, gdzie moim zdaniem był największy tłok, no i w końcu docieramy do samej świątyni. Z powstaniem świątyni związana jest legenda, według to której dwóch braci w roku sześćset dwudziestym ósmym wyłowiło posąg bogini miłosierdzia z rzeki Sumida, nad którą położona jest dzielnica Asakusa. No i na cześć tego posągu zdecydowano wybudować świątynię. Na miejscu zrobiliśmy sobie omikuji, czyli przepowiednie losu, które polegają na tym, że wrzucasz sto jenów i możesz sobie wylosować właśnie taką przepowiednię. E, tylko że my jakimś cudem wylosowaliśmy dokładnie tę samą.
siedemdziesiąt dziewięć. Też siedemdziesiąt dziewięć?
To nie jest ten sam co ty?
No.
Aha. Jeśli wylosujemy złą przepowiednię, zostawiamy ją w świątyni, nie zabieramy jej ze sobą. Chodzi o to, by z nadzieją na lepszą przyszłość zostawić zły los za sobą. Czyli możemy zatrzymać. Czyli jest taka ani nieszczęśliwa, ani nie... taka neutralna. Okej. Widoczek na Skytree. A tu Sumida. Na naszej trasie znalazła się jeszcze świątynia Ushijima, która była zaraz po drugiej stronie Sumidy i tam znajduje się Miwa Torii, czyli taka potrójna brama torii, która podobno w Japonii jest rzadkością. No bo normalne torii są wszędzie. Natomiast co do potrójnych torii, to nie mogłem się dokopać do żadnego legitnego źródła na ten temat, ale ludzie w opiniach na Google piszą, że są tylko dwadzieścia dwie w całej Japonii. Ufam, iż jest to prawda, ale no nie mogę tego potwierdzić. Naszym ostatnim punktem tego dnia było Tokyo Skytree, najwyższa wieża telewizyjna, druga najwyższa budowla na świecie zaraz po Burj Khalifa, która liczy sobie sześćset trzydzieści cztery metry. Byliśmy na miejscu trochę wcześniej niż mieliśmy rezerwację, a że na dole Skytree jest galeria handlowa, no to skorzystaliśmy jeszcze i połaziliśmy trochę po sklepach.
Patrzcie, Harry Potter z mangowymi okładkami. No jaja. Ale no ogólnie nie będę wam teraz tego za dużo pokazywać, potem będzie cały osobny film o Akihabarze, więc jeszcze ten cały anime merch to będziecie mieć okazję zobaczyć. Natomiast potem wyjechaliśmy na górę i powiem wam, że widoczek całkiem niezły, choć gdyby nie mgła, to byłby lepszy. Ogólnie Skytree to miejsce, które idealnie zobrazuje wam ogrom Tokio, jak będziecie patrzeć, jak zabudowa tej potężnej metropolii ciągnie się po sam horyzont i końca nie widać. Nie dość, że akurat na górze był kolaps z Pokemonami, to na dole jest jeszcze Pokémon Center. No a w drodze powrotnej poszliśmy na nasz pierwszy japoński ramen do knajpy, którą właśnie widzicie, i był mega dobry. Smak zdecydowanie różni się od tych ramenów, które dostaniemy w Polsce. Zresztą ramen to jest chyba najczęstsze, co jedliśmy podczas naszej podróży, próbowaliśmy wielu różnych. I ten myślę, że byłby w tej lepszej połowie, także polecam, gdyby ktoś był w pobliżu. No i w tym filmie to by było na tyle, ale umówmy się, że to, co wam dzisiaj pokazałem, to może dwa procent z całości materiału, który mam jeszcze nagrany do zmontowania. To jest kontentu na parę miesięcy i tak trochę wam zaspoileruję, że o ile Tokio będzie trochę chaotyczne, bo robiliśmy troszkę speedrun, żeby zaliczyć jak najwięcej rzeczy, o tyle później będzie też troszkę spokojniejszych filmów i czasem jeden materiał będzie poświęcony na całe jedno miejsce, które uznałem, że na to zasługuje. Także wyczekujcie kolejnych materiałów, a ja na ten moment mówię wam sayonara.